Jest chyba więcej pracy.
No jest więcej pracy, więcej rzeczy trzeba wziąć pod uwagę w scenariuszu V R-owym i w scenariuszu interaktywnym, zwłaszcza w scenariuszu interaktywnym, bo w scenariuszu interaktywnym masz kilka wątków, które się mogą dziać symultanicznie, między którymi możesz teoretycznie się przeklikiwać, przeskakiwać, jak w grze komputerowej. Więc ten storytelling interaktywny jest trudniejszy w obsłudze niż, niż tradycyjny skrypt.
Jest po prostu więcej wariantów, więc trzeba pomyśleć o większej ilości problemów potencjalnych. Mhm. Warto mieć na planie osobę, która się zajmuje tylko wykreślaniem wszystkich wariantów. Mieliśmy kiedyś sytuację, kiedy wydawało nam się, że, <laughs> że już mamy wszystko, zabrakło pewnego wariantu i to był ogromny, ogromny scenariusz szkoleniowy, gdzie ktoś chyba kupował coś i, i było szkolenie w każdym razie już takie wielopiętrowe i warto jest, żeby właśnie wiedzieć, na co zwrócić uwagę. No plus jeżeli pracujemy w V R-ze, to w zależności czy to jest kamera sto osiemdziesiąt czy trzysta sześćdziesiąt, musimy pamiętać, że ona widzi dużo więcej niż tradycyjna kamera, więc trzeba schować ekipę, trzeba lepiej posprzątać ten plan. Zdarza się czasami, że ktoś, komuś się wydaje, że o, to jest jakby posprzątamy sobie tutaj rzeczy, nie będzie tego widać. Kamera widzi wszystko, więc należy po prostu trochę więcej się przygotować, trochę inaczej do tego podejść, ale summa summarum to jest wciąż produkcja filmowa, jeżeli mówimy o realizacji filmów.
To ja tylko dodam jeszcze, że na przykład storyboardy w technologii trzysta sześćdziesiąt stopni robi się też specyficznie, bo można je przygotować tak samo jak tradycyjne, ale przydaje się taki rzut z góry, jak, jak taki floor plan, gdzie mamy kamerę i wokół kamery zaznaczone elementy, czy to aktorów, czy, czy jakieś elementy scenografii, bo to nam daje też informacje na temat tego, gdzie one w którym momencie się będą pojawiać w tej przestrzeni, bo filmujemy całą przestrzeń, która się dookoła nas znajduje. Wiesz co, tak, w odróżnieniu od klasycznego filmu, pomiędzy produkcją a postprodukcją czy montażem w filmie V R-owym jest jeszcze proces stitchingu, czyli łączenia perspektyw różnych kamer V R-owych, bo czasami jedna kamera posiada dwa, cztery, sześć, a nawet osiem i więcej obiektywów, więc ta, ten taki pośredni etap postprodukcji, czyli łączenie tych różnych perspektyw w jeden obraz, na przykład trzysta sześćdziesiąt stopni, to jest taki mm, specyficzny element i do tego są dedykowane e, narzędzia, dedykowane oprogramowanie. Dopiero jak to zrobimy, to możemy przejść do takiej klasycznej postprodukcji, do montażu, do, do efektów i tak dalej.
A jeżeli chodzi o scenariusz, no to pracujemy czasami na kartce papieru, zwłaszcza interaktywny, albo na programach typu Miro, gdzie możemy sobie doklejać takie interaktywne karteczki, zobaczyć, która interakcja prowadzi do czego. Niektórzy pracują na Excelu. Jest bardzo dużo możliwości, no w każdym razie nie jest to taki zwykły, linearny scenariusz, tylko musimy zobaczyć te wszystkie warianty i nie zapomnieć, żeby właśnie któryś z nich gdzieś nie został bez jakiegoś połącz- połączenia.
Skomplikowany scenariusz interaktywny to jest tak naprawdę graf. To jest taka pajęczyna tych różnych możliwości, które się ze sobą przeplatają, więc stąd lepiej to robić w narzędziach już takich właściwie I T, wręcz nawet, jak Gosia wspomniała, w Google Sheets czy, czy w jakimś Excelu.
Tak, to my. <laughs> Najczęściej działa to w taki sposób, bo my, my najczęściej realizujemy jednak filmy dla klientów biznesowych.
Mhm.
Więc działa to w taki sposób, że klient przychodzi z merytoryką, bo oni się znają najlepiej na swojej robocie, my się znamy na V R-ze i na filmie. Więc taki pomysł na scenariusz jest przegadywany przez nas, konsultowany, pomagamy doszlifować dialogi, bo mamy też background taki w tradycyjnej produkcji filmowej, w storytellingu, więc, więc jak najbardziej. No wydaje mi się, że możemy śmiało <laughs> powiedzieć, że też pełnimy taką funkcję konsultantów. Czasami też pis-, piszemy scenariusze od zera, ale jeżeli mamy wyszkolić jakąś osobę z bardzo specyficznego zakresu w pracy, której my w ogóle nie mamy pojęcia, no to oczywiście dla nas pisanie takiego scenariusza to będzie dużo więcej pracy. Jeżeli przychodzi ekspert, my to później tylko szlifujemy, nadajemy temu jakiś taki sznyt i no i to już leci.
Taki V R supervisor jest bardzo, bardzo potrzebny, zwłaszcza jeżeli ktoś zabiera się za V R po raz pierwszy. My wiemy, co działa, czego unikać w V R-ze. Popełniliśmy już sami masę błędów, więc jakby też uczyliśmy się na własnych błędach i wiemy, na co zwrócić uwagę, konsultując scenariusz, przygotowując, bo często zdarza się tak, że przerabiamy linearny scenariusz do scenariusza V R-owego, interaktywnego na przykład. To się też da zrobić i, i, i to jesteśmy my, tak jak Gosia wspomniała.
To znaczy, wydaje mi się, patrząc na warsztaty, które prowadzimy, bo tutaj mamy najwięcej kreatywności, że te pomysły są zaczerpnięte z życia. <laughs> Bo mamy...
O to też miałem spytać, czy najlepiej jest właśnie pisać o tym, o czym się wie, czy właśnie.
Tak, tak mi się wydaje. To znaczy są, mamy scenariusze na przykład o... No dzisiaj filmowaliśmy symulację, czy najpierw się wlewa mleko, czy najpierw się wsypuje płatki. To jest poważny dylemat.
Mhm.
Robiliśmy y, y, ciężkie spotkanie z... Y, <laughs> tak.
Kloszardem.
Więc, więc tych scenariuszy jest, one są bardzo dużo, są różnorodne. Kiedyś robiliśmy scenariusz, symulację rozmowy z trudnym sąsiadem, więc jeżeli chcemy się uczyć interaktywności czy V R-u, łatwo, łatwo jest zacząć od takich prostych rzeczy, ale no V R daje nieograniczone możliwości, mhm. więc experience artystyczne, jakie się tworzy, się opowiadają albo o historii, albo o jakichś ważnych sprawach społecznych, więc albo właściwie o zupełnym przypadku, o, o jakby wszystko może nas zainspirować. Ważne jest tylko, żeby wykorzystać potencjał tej technologii, bo niektórzy twórcy, mam wrażenie, sięgają po V R i, i tak tworzą film, który mógłby być tradycyjnym, jakby dwuwymiarowym dziełem i nie tędy droga. Fajnie jest pomyśleć może o jakiejś scenografii. Jeżeli posadzimy takiego, takiego odbiorcę i na przykład damy mu kontrolery do ręki i każemy mu coś robić, to już, już będzie się coś działo, żeby zaangażować tego widza i żeby, no, wydaje mi się, sięgać, opowiadać o tematy, które są nam bliskie, bo tu, tutaj się nie zmienia ta zasada. Jeżeli to jest sztuka, no to najlepiej, żeby to było przesfiltrowane przez naszą wrażliwość i nasze doświadczenia. <laughs> Chyba się nie da inaczej.
No, pracując z klientami biznesowymi na rynku B dwa B musimy, musimy brać pod uwagę budżet i troszeczkę nawet tych klientów sprowadzać na ziemię.
Wyobraźnia klienta biznesowego, który chce wykorzystać V R w marketingu, jest nieograniczona. My musimy troszeczkę urealnić te plany, więc to, tak, na podstawie scenariusza chociażby tego, jak bardzo jest skomplikowany, jak bardzo interaktywny, jesteśmy w stanie oszacować koszty. Zresztą to jest też element, o który prosimy ten brief oczywiście do, do wyceny. Inaczej trochę pracuje się na filmowym scenariuszu, V R-owym, nawet interaktywnym, a inaczej na scenariuszu gry czy symulacji V R-owej, która produkowana jest przy pomocy silnika interaktywnego, przepraszam, silnika trójwymiarowego. To są dodatkowe koszty jeszcze grafików, programistów, więc tam to już w ogóle sky is the limit, jeżeli chodzi o, o, wyda- o wydatki.
Budżet is the limit.
Budżet is the limit, tak.
Mi się wydaje, że trzeba poznać ludzi, z którymi chcemy to zrobić, czy właśnie na takich warsztatach, czy w szkołach, czy w jakimś nawet gronie znajomych, bo też specyfika V R-u i chyba no zresztą w tradycyjnej branży filmowej jest to, że sam, samemu nic nie zrobimy.
Mhm.
Potrzebujemy mieć zespół, potrzebujemy mieć ludzi, z którymi przegadamy scenariusz, z którymi będziemy mogli go później zrealizować, więc jakby i też, i też wzajemnie się inspirować, więc ja mam wrażenie, że najważniejsze, najważniejsi są ludzie.
A z takich technicznych rzeczy, bardziej przyziemnych, trzeba mieć gogle i trzeba oglądać.
Mhm.
Trzeba się inspirować i oglądać te materiały, no bo bez tego też nie ruszymy. Musimy mieć jakiś background, czyli trochę tego V R-u się naoglądać, żeby wiedzieć, jaki to jest język, jakie są chwyty, jakie się stosuje, no i inspirować się tak od innych.
Wydaje mi się, że kursy i to tak samo takie prowadzone przez ekspertów, ale też nauka samodzielna.
Mhm.
Jest mnóstwo materiałów w internecie i po prostu metodą prób i błędów e, próbować działać. Ja nie wiem, czy jest jakiś podręcznik do V R-u.
Nie znam podręczników V R-owych. Sami uczyliśmy się na błędach naszych. Oczywiście jest sporo informacji dostępnych w internecie, do's and don'ts, czego nie robić, dobre praktyki, ale najlepiej po prostu wziąć kamerę i, i próbować, i zakładać to na głowę, i obserwować, i, i wtedy wiemy, dlaczego na przykład czegoś nie robić. Jest, i to jakby odczujemy to na, na własnej skórze, bo w V R-ze no to jest medium imersyjne, czyli to wszystko, co obserwujemy, tak jak widzimy w, na tradycyjnym ekranie, to tutaj też czujemy. Więc nawet bardzo proste chwyty takie filmowe czy storytellingowe, V R-owe bardzo mocno oddziałują na, na odbiorcę. I trzeba to po prostu testować na sobie.
Mhm. To na sam koniec, gdybym mógł Was poprosić o trzy słowa, które określają Wasz styl pracy. Jakie to byłyby słowa?
Pasja?
Duża dynamika i, i, i zmienność, ale też mo- możliwość przystosowywania się do zmian.
I też potrzeba nauki, to znaczy trzeba się cały czas uczyć i to dotyczy zarówno branży I T, ale też branży filmowej, czy ogólnie czasów, w jakich żyjemy. Umiejętność uczenia się to jest najlepsza i najważniejsza umiejętność, jaką, jakiej potrzebujemy.
I pewnie chłonięcie tych pojawiających się nowych technologii.
Wszystko się, wszystko się zmienia.
No tak, technologia, łączymy obszar filmu z I T i to wszystko bardzo prężnie się rozwija i dynamicznie się zmienia, więc musimy się uczyć i przystosowywać się i adaptować te nowinki technologiczne do tego, co robimy.